Do Polski trafił zaledwie kilka tygodni temu, a do moich rąk zaledwie trzy dni temu i tylko na trzy dni. Ale były to bardzo intensywne trzy dni, podczas których testowałem najnowszy telefon L G G Flex dwa, czyli koreański wygięty smartfon. Flex dwa względem swojego poprzednika moim zdaniem jest lepiej wykonany. Przede wszystkim jest mniejszy. Przekątna ekranu to pięć i pół cala. Dzięki temu łatwiej i wygodniej się go obsługuje. Poza tym fakt, że jest wygięty, powoduje, że no on właśnie lepiej leży w dłoni, a także fajniej dopasowuje się do kształtu naszej twarzy. Ja nigdy nie byłem zwolennikiem wygiętych telefonów, ale to jednak, muszę przyznać, ma sens. Wyświetlacz P O L E D w cieniu, po zmroku, można powiedzieć, że nie ma sobie równych. Niestety, kiedy wyjdzie to coś na niebie, co nazywa się słońcem, to widać na tym wyświetlaczu zdecydowanie gorzej. W środku najnowszy procesor Snapdragon sześćdziesięcioczterobitowy osiemset dziesięć, wspierany dwoma gigabajtami RAM. Co ciekawe, taki sam procesor mamy w H T C One M dziewięć i tam ten telefon, ten smartfon delikatnie się grzał podczas na przykład wydajnych gier. L G G Flex dwa w ogóle się nie grzeje. Ale dlaczego? Dlatego, że troszeczkę mu przycięto skrzydełka, co widać w benchmarkach. On osiąga niewiele ponad pięćdziesiąt tysięcy punktów, co w porównaniu z Samsungiem G S sześć, który wyciąga ponad dziewięćdziesiąt tysięcy, wydaje się przeciętnym wynikiem. Fakt, że ten telefon pomimo tego jest wydajny, nie zacina się i można na nim grać praktycznie we wszystkie najbardziej wymagające gry. Tył obudowy został wykonany z takiego materiału, który sam się ma regenerować. Chodzi o to, że kiedy zrobimy jakąś rysę, zresztą na tym telefonie bardzo trudno zrobić jakąś rysę, ona ma po jakimś czasie zniknąć. No mam jedną rysę, ona przez trzy dni nie, e, znikła, może w późniejszym czasie zniknie. L G G Flex dwa wykonany jest w całości z plastiku. Okej, nic tu nie trzeszczy, nie ma aluminium, może ten telefon nie wygląda jak sprzęt z najwyższej półki, ale jest w porządku. To, do czego nie mogę się przyzwyczaić, to umieszczenie przycisku włączania i wyłączania i głośności właśnie z tyłu tego telefonu. Być może wynika to z tego, że do tej pory wszystkie telefony, których używałem, miały wszystkie przyciski funkcyjne, e, albo u góry, albo z boku, a siła przyzwyczajenia jest no, w moim przypadku tak ogromna, że ja do tego nie jestem w stanie się przyzwyczaić. System, na jakim pracuje ten smartfon, to oczywiście najnowszy Lollipop pięć zero jeden z autorską nakładką L G, która nazywa się U X, w tym przypadku wersja trzy zero. W nakładce L G nie znalazłem niczego, czego nie znałbym z telefonu L G G trzy.
Właśnie przeglądam sobie zdjęcia, które zrobiłem tym smartfonem. W normalnym, dobrym świetle tulipany wyglądają rewelacyjnie. Kolejne kwiatki tak samo. Niebo o poranku też nie jest złe, ale kiedy zapada zmierzch i zrobicie jakieś zdjęcie na dworze, zobaczcie, co się dzieje. Wszystko jest niestety niebieskie. Kiedy jest absolutna ciemność, wygląda to całkiem przyzwoicie na tym wyświetlaczu, bo kiedy zrobicie mały zoom, to niebo na tym zdjęciu wygląda, jakby było rozgwieżdżone. A to nie są gwiazdy, to są po prostu zaszumione zdjęcia. Dlaczego tak się dzieje, skoro ten telefon ma matrycę trzynaście milionów pikseli, ma stabilizację, optyczną stabilizację obrazu O I S plus, ma także laserowy autofokus i dwie diody doświetlające L E D. A pomimo wszystko, w porównaniu ze zdjęciami, które robi Samsung Galaxy S sześć, niestety jest trochę w tyle. Robi po prostu przeciętne zdjęcia. L G G Flex dwa, pomimo tego, że wykonany jest z plastiku, jest zrobiony bardzo dobrze. Dużą zaletą jest jego samoregenerująca się tylna powłoka. Bateria także na plus trzy tysiące miliamperogodzin, półtora do dwóch dni powinniście z tym telefonem mieć niezłą zabawę. Poza tym wydajny procesor. Minus, moje największe rozczarowanie, to jakość zrobionych zdjęć, no i szesnaście gigabajtów na multimedia. Niektórzy mówią na niego, że to banan. Pamiętacie ten telefon? dwadzieścia lat temu, kiedy pojawił się na rynku, niektórzy ludzie wpadli w prawdziwy szał. Czy zatem ten L G jest w stanie także podnieść ciśnienie fanom technologii, jak ta stara Nokia? No, nie wydaje mi się.